Grawostar Laser Cleaner, dwustowatowy, multimodulacyjny. Dzień dobry. Pytanie było od Państwa, jak to realnie wygląda czyszczenie takiego zardzewiałego kątownika przy użyciu lasera. Zaraz zademonstrujemy. Jaka jest prędkość przy dwustu watach i w miarę optymalnym ustawieniu. Jo. Tutaj mamy odciąg zanieczyszczeń, bo wiadomo, że laser generuje zanieczyszczenia, a tutaj mamy głowicę Gravostara i mogą Państwo zobaczyć, jak, z jaką prędkością czyścimy. Uwaga i zaczynamy. Ok, można zajrzeć, jak to wygląda. Tak, było i jest. A teraz zrobię to innym trybem, w bardzo szybkim przebiegu. Tak. Można porównać. Jeden tryb, drugi tryb. A tak wyglądało przed chwilą. A teraz weźmiemy bardzo agresywny tryb do czyszczenia trudnych powierzchni. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. A, jeszcze odciąg zanieczyszczeń. Nawet widać, jak rdza odskakuje. O, wybija rdzę. Oczywiście można sobie ją wciągnąć potem odkurzaczem. Proszę bardzo, porównanie. Tak wygląda jeszcze głębiej czyszczone. Tutaj mamy z rdzy, a tutaj aż do gołego metalu. Oczywiście możemy sobie to zaraz wyrównać trybem bardziej delikatnym, właśnie takim. Jest fajnie, bo można tutaj o, na ściankach sobie podrobić.
No i oczywiście jak było robione plazmą, to można sobie tą plazmę też elegancko wyczyścić. Praktycznie gotowe, można powiedzieć, do malowania. I już. I z taką prędkością właśnie dwustuwatowy laser czyści. Yy, oczywiście mocniejszy laser, szybsze czyszczenie.